Odwiedziłeś mnie?
Widzowie cię odwiedzają.
No, dobrze. No właśnie, bo mieliśmy pewien temat poruszyć. Temat, który chyba kiedyś przywołałem i obiecałem, że coś powiem, a ostatnio został jak gdyby odświeżony przez pytanie jednego z Was. Kurde. Jakieś ręce mam niezbyt sprawne. Pytanie, kiedy to zrobimy? I no właśnie, temat jest trochę filozoficzny, aczkolwiek dotyczy motocykli, jak wszystko co robimy, albo prawie wszystko. I <clears throat> ponieważ idą święta, dzisiaj jest piątek, według tradycji chrześcijańskiej Wielki Piątek, no ale jeszcze sobie pozwoliłem na różne prace, jest to dzień normalny pracy. Moja babcia, z tego co wiem, to w sobotę, w Wielką Sobotę nawet noża do ręki nie brała, a pochodziła z tej wsi, w której teraz mieszkam. Wracając do tematu. Pytanie brzmiało, skąd się bierze fajne motocykle? Obojętnie, czy to będą stare Harley'e, Indiany, czy to będą jakieś inne amatorskie czy kolekcjonerskie motocykle, to skąd się je bierze? No, ja nie wiem, skąd się bierze, ale mogę opowiedzieć, w jaki sposób to wyglądało w moim przypadku. I odpowiedź będzie prawdopodobnie nie wprost, a raczej no, ktoś może próbować wnioski wyciągnąć. Tylko tak, nie chciałbym, żeby to była gadająca głowa, więc będę starał się cały czas coś tutaj grzebać. A Wawrzyniec, może nawet za chwilę mi pomożesz. I teraz będę musiał to założyć, a jeżeli to zrobię nieumiejętnie, to zaraz te kulki gdzieś się posypią. Filmujesz?
No filmujesz.
Dobra, to wkładamy. Siadło. No jak się teraz uda, jak mój lewy biceps wytrzyma.
No właśnie, skąd się bierze takie motocykle? Więc myślę, że odpowiedź nie może być prosta, jednoznaczna. Ja nie wiem, skąd się bierze, ale zawsze chciałem mieć motocykl i ta potrzeba towarzyszyła mi od wczesnej młodości. Po prostu bardzo mi się motocykle podobały. Chciałem mieć. Gdzieś tam zaczęło się od jakichś junaków, a właściwie WS-ek. Potem jakiś junak, później Ural, MK i tak dalej. Jakoś to poszło taką normalną... Dobra, na próbę zawieszenie zmontowane. Harley JD, 28 rok. I no właśnie, i gdzieś w pewnym momencie zaczęły się pojawiać motocykle trochę ciekawsze, aczkolwiek dalej uważam, że MK czy fajny Ural, czy WSK, czy Junak po tych wielu latach zrobił się o wiele bardziej atrakcyjny niż kiedyś. Z racji upływu czasu i coraz większej trudności w posiadaniu takiego motocykla. No i teraz jakie czynniki u mnie zadecydowały? Próbowałem sobie to jakoś przemyśleć, przeanalizować i doszedłem do wniosku, żebyście się nie nudzili, to będę coś dalej robił. Doszedłem do wniosku, że w moim przypadku, gdybym miał drugi raz przeżyć wszystko, to chyba bym niczego nie zmieniał, czyli najpierw, może dzisiaj są trochę inne czasy, inne realia, ale wydaje mi się, że najpierw <clears throat> była nauka przede wszystkim. Starałem się osiągnąć taki poziom tych swoich ogólnych kompetencji, żeby nigdy nie być narzędziem w czyichś rękach. To znaczy, żebym to ja raczej decydował, co chcę robić, a nie ktoś, ponieważ on jest w lepszej pozycji niż ja. Druga sprawa to, że nigdy nie zależało mi na jakichś tam pieniądzach, na jakichś takich rzeczach, że o, pieniądze są najważniejsze. Nie, po prostu praca, którą wykonywałem, zawsze była dla mnie jak gdyby priorytetem, że nieważne co robię, mam to robić jak najlepiej. Zresztą starałem się moim dzieciom taką też wiedzę przekazywać. Starsza córka nieraz to powtarzała później, cytując mnie, a ja cytowałem chyba Mickiewicza, mówiąc: cokolwiek czynisz, czyń dobrze i patrz końca. No i tak, nauka, potem praca, niekiedy bardzo intensywna, nieważne co robiłem, czy razem z żoną prowadziliśmy gabinet rehabilitacji, czy kiedy wydawało się, że umrzemy z głodu, poszedłem naprawiać samochody i motocykle, czy pracowałem w szkole, czy robiłem cokolwiek innego, czy później organizowałem wakacje dla dzieci. Starałem się to robić jak najlepiej i I motocykle gdzieś tam były w tle, ale... Czyli ważne było dla mnie, żeby zająć taką pozycję w życiu, żebym to ja jednak czasami decydował o tym, co się wokół mnie dzieje, a nie być trybikiem w jakiejś machinie i nie mieć tak naprawdę wiele swobody wokół siebie. I tak jak mówię, pieniądze były w tle. Nie były aż najbardziej istotne. Tym bardziej, że jak teraz właśnie zastanawiałem się nad tym zjawiskiem, to stwierdziłem, że moi bardzo bogaci znajomi, którzy interesują się motocyklami, korzystają z nich mniej niż ja, czyli mając możliwość kupowania dużej ilości motocykli różnych, fajnych, atrakcyjnych, bardzo często z nich nie korzystają, bo są po prostu jak gdyby zasypani tym tematem. Ten impuls przyszedł z innej strony, przyszedł od strony pieniędzy, majątku, że mogą kupić, to sobie kupują, bo to jakiś prestiż, bo im się podoba, a nie tak jak w moim przypadku, czy w przypadku wielu moich znajomych, że to się zaczęło od chłopięcych marzeń, że po prostu aby gnać do przodu, obojętnie czy to Komar, zresztą być może o tym już kiedyś mówiłem, ale pierwsza przejażdżka na Komarze pożyczonym od wujka zrobiła na mnie większe wrażenie niż 25 lat później przejażdżka na czterocylindrowym Indianie. Bo wszystko, co jest pierwsze, jest wyraźniejsze, jest bardziej czytelne i zostaje na zawsze w głowie. No i tak, wielu moich znajomych, o których wspomniałem, tych bogatych, wydaje mi się, że korzysta z motocykli dużo mniej intensywnie niż ci, którzy doszli do ich posiadania taką mozolną ścieżką, no takiego wspinania się powolnego po tej drabince jak gdyby poziomu. I następna rzecz, właśnie co jest ciekawe, że ci, którzy posiadają w tej chwili bardzo fajne, bardzo fajne motocykle, takie no, co godne zazdrości, to bardzo często są to ludzie normalnie, skromnie, przeciętnie żyjący. Nie jacyś, nie krezusy, którzy mają kupę kasy i ich na to stać. Nie. <clears throat> Stać ich na to, bo poświęcili na to część swojego życia, poświęcili na to energię. Następny z tych elementów, które według mnie są bardzo ważne, to jest <clears throat> w życiu nie może być chaosu, czyli musi być jakaś obrany cel, musi być ścieżka, którą się poruszamy z jak najmniejszą ilością zmian i zaburzeń, czyli no chyba dość istotną rzeczą tu jest małżeństwo i wspólne pchanie wózka, bo Tak samo żyję na tyle długo, że z różnymi sytuacjami się zetknąłem i niejednokrotnie bardzo fajne sytuacje, układy były nagle niszczone przez gwałtowne zmiany w życiu, przez rozpad małżeństwa, przez tego typu zaburzenia i się okazywało, że jakieś tam fajne motocykle musiały iść do ludzi. Więc tutaj w moim przypadku znowu mamy dobry układ, bo moja żona to wszystko akceptuje i co jest ważne, to nie chodzi tylko o akceptację, chodzi o korzystanie z tego wszystkiego, co robię. Czyli jak byliśmy dużo młodsi, to zdarzało się nawet, że na dwa motocykle jeździliśmy gdzieś tam na długie wyprawy. Myślę tu konkretnie o wspólnym wyjeździe na Rudżach do Anglii, na duży rajd. I tam jeszcze pojeździliśmy trochę po Walii, wróciliśmy do domu. Więc wspólne korzystanie z tego, bo trudno sobie wyobrazić sytuację, kiedy facet angażuje się bardzo mocno w motocykle, siedzi tutaj w tym garażu dniami, tygodniami, a żona w tym czasie robi coś zupełnie innego. No gdzieś tam fajnie przynajmniej, żeby jakiś wspólny kawałek tej pasji się znalazł, żeby to nie było coś zupełnie rozbieżnego. Więc mamy jakiś tam następny element. No im więcej tych elementów, tym trudniej je wszystkie razem spełnić. Ale kolejnym chyba jest konsekwencja, czyli ktoś, kto się bierze za to, to są też przykłady z mojego życia, czyli ja to robię konsekwentnie od wielu, wielu lat. Od bardzo wielu lat. Mam 60, w tym roku przechodzę na emeryturę za chwilę. Mam 65, a zacząłem na dobrą sprawę, jak miałem 15, czyli 50 lat. O, jest okazja, żeby jakąś imprezę zrobić. Czyli 50 lat zajmuję się motocyklami i to jest bardzo długo. I ta konsekwencja, pomimo że w tak zwanym międzyczasie, czy w tym czasie zajmowałem się też wieloma innymi rzeczami hobbystycznie, czy trochę sportem, czy górami, czy żeglarstwem, no to w ramach sportu, czy ratownictwem górskim, ratownikiem jestem do dzisiaj, czy jakimiś innymi rzeczami, czy tam próbowałem sobie trochę coś po amatorsku muzykować, gdzieś to były, wszystko też pochłaniało bardzo dużo czasu ale jednak te motocykle były cały czas obecne, więc konsekwencja. I jeżeli jakiś projekt się wymyśliło i się go rusza, to po prostu nieważne, ile będzie trwał, trzeba go robić. No tutaj mamy akurat przykład tych moich złomów spalonych, ale jak widzicie, JK z 29 roku już stoi na zawieszeniu, ma przedni bęben z hamulcem, ma błotnik ostatnio naprawiony, właściwie przód jest prawie gotowy, brakuje nam tylko, obręcz jest, tylko jeszcze szprychy i kawałek motocykla będzie gotowy. JD z 28, właśnie wczoraj zmontowałem zawieszenie i dzisiaj je założyłem przed chwilą i tak powolutku bęben hamulcowy też jest zrobiony, to znaczy przednia piasta z bębnem i gdzieś takimi małymi krokami. No konsekwencja, ja się raczej nie wycofuję z rozpoczętych projektów i to po iluś tam latach daje efekt. A motocykle spaliły się 4 lata temu. W czerwcu będą 4 lata. Wcześniej też ileś czasu trwało już remontowanie ich, więc widzicie, jak to dużo czasu zajmuje. Najdłuższy remont, te prawdopodobnie przesuną granicę, to był Indian Scout 101, którego restaurowałem 8 lat. Więc to są takie projekty. To nie jest zabawa dla niecierpliwych, ale widzę po sobie, że jak byłem młody, to na coś takiego mnie nie było stać. Po prostu każdy człowiek młody inaczej widzi świat, jest bardziej impulsywny, chciałby, żeby te zmiany były dynamiczne, żeby wszystko się szybko działo. No to się nie da, ale właśnie doświadczenie i wiek powodują, że te motocykle, które teraz robię, są dużo lepsze niż te, które kiedyś robiłem. Ale wracając do tematu, czyli mamy następny czynnik, to jest konsekwencja. No i następny czynnik, który się z tym trochę właśnie wiąże, wspomniałem przed chwilą, to jest czas, ale czas nie tylko w aspekcie wytrzymania długotrwałego remontu, żeby to psychicznie poradzić sobie, nie zrezygnować, ale czas w sensie mijającego czasu, bo z tym się wiąże bardzo dużo rzeczy, z tym się wiąże zmiana statusu społecznego, że jesteśmy no jednak sobie nie robić trochę wyżej, jeżeli obraliśmy dobrą ścieżkę, nie wdał się żaden problem zdrowotny, czy nie wiem, nałogi, czy rozpad małżeństwa, czy jakaś katastrofa inna, coś, co by nas wybiło czy zniszczyło, to jeżeli tego nie ma, to czas jest czynnikiem pozytywnym, korzystnym, dlatego że on pozwala nam się rozwijać i gromadzić coś, co jest nie jest łatwe w zdobyciu. No i tak to właśnie wygląda. Każdy z tych motocykli ma inną historię i co jest chyba ważne, bo młody człowiek, no młody, niekoniecznie młody, ale powiedzmy w miarę dojrzały, ale nie stary człowiek, który chciałby mieć fajny motocykl, patrzy na przykład oferty sprzedaży, no i widzi fajny Harley, czy fajny Indian, czy fajne BMW, czy tam jakiś inny motocykl. No i skąd wziąć tyle kasy? To są potwornie drogie rzeczy. Więc ja mam motocykli w tej chwili kilkanaście.
I nigdy żadnego nie kupiłem na tej zasadzie, że otwieram ofertę i mówię, o, fajny motocykl kupuję. Nie. To było wszystko albo kupione w stanie złomowym i wyrzeźbione, albo kupione na kredyt, tak jak w przypadku Harley'a Model U, o którym wielokrotnie już żeśmy mówili i o którym jest osobny film nakręcony, a nawet dwa. Motocykl kupiony na kredyt i ten kredyt właśnie chyba skończyliśmy spłacać w tym miesiącu, albo za miesiąc skończymy. Gdzieś to tak wygląda. I no właśnie, to był jedyny motocykl właściwie kompletny, wymagał niewielkich usprawnień. Więc to wszystko były bardzo sytuacje trudne. Nigdy nie kupowałem motocykli gotowych, nowych, kupionych z ogłoszenia. Nigdy, nigdy mi się to nie zdarzyło. Były to projekty mniej lub bardziej trudne. I więc to też jest chyba jakiś element tej układanki, że ponieważ kocham to, co robię, bo ktoś powie, marnujesz czas, nie warto, bo bardziej się opłaca kupić w całości, bo rozłożony taki składany z kawałków to jest dużo drożej wychodzi. Tak, dużo drożej prawdopodobnie wychodzi, bo każda rzecz osobno jest droższa niż zainstalowana na motocyklu, ale po pierwsze jest to dla mnie jedyny sposób, bo obciążenie finansowe jest rozłożone w czasie, a po drugie remont tego i moje zaangażowanie to jest coś, co kocham. To nie jest coś, co z tego powodu no jakoś tam cierpię, czy przeliczam na czas, na pieniądze. Nie, to jest po prostu fragment bardzo ważny mojego życia. To, co zrobiłem przed chwilą, przykręciłem to zawieszenie, to jest dla mnie olbrzymia satysfakcja. Ja się cieszę po prostu z tego. Więc znowu, no, ciągle nie ma odpowiedzi na to, skąd się bierze fajne motocykle. Gdybym tak na szybko próbował opisać, skąd ja wziąłem, ale to też niewiele wam powie. Dawno temu, Sokoła 1000 kupiłem za pożyczone pieniądze, w stanie do remontu ciężkiego. Róża Specjala kupiłem, zamieniając go za jeżdżącego Urala. Róż był w rozsypce, w częściach. No dzisiaj to jest niemożliwe, no ale powiedzmy, a samego Urala kupiłem no nie tak drogo, dawno, dawno temu, trochę wcześniej, jeździłem 2 czy 3 lata i zamieniłem go na tego Róża, który wymagał kompletnego remontu. Następny motocykl, który teraz mi się kojarzy, z Indian Scout 101, kupiony za pożyczone pieniądze. Oddawany był ten dług przez no, ponad rok. Harley VL kupiony okazyjnie, za pożyczone pieniądze, które też oddawałem przez ileś tam miesięcy. Przed chwilą wspomniałem o Harley'u, o UL-u, co kredyt przestaliśmy przed chwilą spłacać.
Jotka sama do mnie przyszła. To też jest ciekawy, nie ta, ta. To też jest ciekawy motyw. Jeżeli jesteście odpowiednio długo w pewnym temacie, to zaczynają się wokół was pojawiać różne sytuacje. No ja z racji tego, że od wielu lat to robię, to jestem osobą dość znaną w tym środowisku i wobec tego zdarza się, że ktoś przychodzi do mnie i mówi: jest fajny Harley do kupienia, może cię interesuje. No ten był akurat bardzo drogi. Najpierw odbiłem temat, a po jakimś czasie temat wrócił, okazało się, że jest dużo tańszy, że no możemy coś tam zakombinować. Kupiłem go. Oczywiście gruz, silnik osobno, rama osobno, potem się okazało, że silnik nie od tego modelu, do ramy nie pasuje, dlatego był osobny i tak dalej. Na pocieszenie była druga rama, ona sobie gdzieś tam w kącie stoi. To też jest jakiś tam element tej całej układanki, że w tej kupie złomu czasami się coś fajnego trafi. No i w ten sposób ten motocykl powstał, znaczy kupiłem i powstaje. Czy na przykład skąd się wzięła ta WLK? WLK wzięła się stąd, że ktoś mnie poprosił o wycenę motocykla ze zdjęć. Że chłopak chce sprzedać, bo tato umarł, miał sobie na emeryturze go zrobić. No ale ile to jest warte? No więc i co to w ogóle jest tak naprawdę? No więc na podstawie tych zdjęć wyceniłem, <clears throat> tak starając się mniej więcej cenę rynkową uprawdopodobnić. No i gość był zainteresowany. Po 2 dniach zastanowiłem się nad tym, mówię, kurczę, chyba warto go kupić. Może nie ze względu na cenę, bo jest normalna, rynkowa, bo sam już ją powiedziałem, ale ze względu na stan, bo motocykl był przez wiele, wiele lat, co najmniej 40, a może 50, był odstawiony do boksu i nie widział światła dziennego. I po śmierci właściciela syn postanowił ten motocykl sprzedać. Więc to było frapujące, to było bardzo interesujące. Ten motocykl miał mnóstwo, jeszcze miał oryginalną oponę amerykańską na przednim kole, oczywiście nie nadającą się do jazdy, ale świadczącą o tym, że kiedy jeździł ostatni raz, to było to bardzo, bardzo dawno. Miał całą instalację oryginalną elektryczną, to też są w tej chwili już rzeczy rzadko spotykane. No niestety i opona, i instalacja poszły z dymem w czasie pożaru, ale ten motocykl już jest w tej chwili, jak widzicie, no nie widzicie, bo jest rozebrany, ale on już jest kompletny i można powiedzieć, że zrobiony. Dobra, miałem powiedzieć, skąd się wziął. No po prostu przyszła okazja, sam się zgłosił do mnie. Następny motocykl, o czym mogę powiedzieć, Indian Chief. Gdzieś tam w ofercie Pozdrawiam, Jaro Brzeski. W ofercie u Jara był taki motocykl do remontów za bardzo fajne pieniądze. Zdecydowała się go kupić moja córka, wyłożyła kasę, a ja go wyremontowałem i jest zrobiony. No i tak dalej, i tak dalej. Jeszcze jakiś tam Indian Scout 500, o którym też film nakręciliśmy oczywiście. Jak ja go kupiłem? Kupiłem go od kolegi, bardzo niekompletny. Wtedy to były nie takie duże pieniądze. Udało się go zrobić, ale żeby ten motocykl zaczął jeździć, to na przykład sam musiałem błotniki zrobić i tak dalej. Jeszcze pewnie jakiś motocykl bym mógł tutaj przytoczyć. Wojenna 741B Indian w wersji wojskowej, który został mi oddany do remontu przez kolegę. Zacząłem ten remont robić, minęło wiele lat. Życie kolegi się skomplikowało. To jest jedna z tych sytuacji, o których przed chwilą mówiłem, że jakiś wypadek, jakieś zamieszanie, problemy rodzinne i tak dalej. I nagle się okazało, że ten motocykl już go nie interesuje, ale żył mi, więc krótko mówiąc, zaproponował mi kupno. Ja poszedłem na to, cena była bardzo atrakcyjna. Czyli znowu dzięki temu, że jestem w temacie od wielu lat, to kupiłem następny motocykl, który by nie trafił do nikogo, kto się tym nie zajmuje. Więc w ten sposób kupiłem kilka motocykli, bo przychodziły do mnie same, a ja dość szybko decydowałem się, żeby je kupić, bo jest to jakaś tam okazja. No więc czuję, że nie odpowiedziałem na pytanie, skąd wziąć motocykl. Opowiedziałem bardziej swoją historię i jeżeli ktoś będzie odpowiednio konsekwentny i będzie <laughs> postępował trochę podobnie jak ja, to wierzę w to, że swój cel osiągnie. Może to nie będą stare Harley'e czy Indiany, bo dzisiaj to się zrobił temat trudny, dużo trudniejszy niż kiedyś, ale jest mnóstwo motocykli bardzo atrakcyjnych z lat 60., 70., które będą kiedyś zachwycać i cieszyć właściciela i wszystkich innych. Także taki świąteczno-filozoficzny temat, świąteczno, dlatego że nie powinienem już młotkiem za mocno napieprzać dzisiaj, więc tak sobie tylko gadamy. No i cóż, jest okazja, żeby złożyć Wam życzenia. To życzę Wam w takim razie Udanych związków, bo to jest to, o czym mówiłem przed chwilą, spokojnego życia, konsekwencji, wyboru dobrej ścieżki, żebyście nigdy nie byli trybikiem w jakiejś machinie, która was zniewala, tylko żebyście żyli swobodnie i myśleli o sobie. W tym celu uczcie się jak najwięcej. Wtedy będziecie potrzebni innym w sposób taki prawdziwy, autentyczny. No i cóż, bądźcie konsekwentni. Nie życzę wam tylko tego, żebyście mieli wiele lat, ale to samo przyjdzie. Dużo zdrowia, wesołych świąt.